Cześć, nazywam się Tomek, Tomek Dziobiak i jestem twórcą D M Sales. Narzędzia, które pomaga usprawniać procesy marketingu i sprzedaży B dwa B. A to jest cykl, w którym odpowiem na trzy pytania, które nurtują Was z zakresu marketingu i sprzedaży. Cześć, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o prospectingu. Pytacie najczęściej, czym jest prospecting, jakie są jego etapy oraz jakie narzędzia do prospectingu można wykorzystać. Zatem zaczynamy. Czym jest prospecting? To aktywna sztuka pozyskiwania klientów, którą najczęściej realizują handlowcy, sprzedawcy B dwa B lub też specjaliści od rozwoju biznesu. Polega ona na poszukiwaniu potencjalnego klienta spośród danych, którymi dysponujemy. I teraz do prospectingu można wykorzystać różne techniki, ale najpierw a, musimy przygotować etapy tego procesu, bo prospecting jest aktywnym procesem pozyskiwania. Zatem jakie są etapy tego procesu? Pierwsze, no to ustalenie, kto tak naprawdę jest tą naszą buyer personą, kto tak naprawdę jest naszym odbiorcą. I tutaj decydujemy o tym, kto może domniemujemy, kto może nim być lub też kto może nim po prostu nie być. Drugim etapem jest przygotowanie propozycji wartości. Oceniamy wtedy, jak ci odbiorcy, których wybraliśmy, to jaką wartość możemy dać swoim produktem. Następnie przygotowujemy sobie scenariusz komunikacyjny, który pozwala nam dotrzeć do tego klienta i ustalić, jakie jest pole wyjścia takiego kontaktu. Czy to jest najczęściej kontakt w postaci spotkania, czy też jest to przesłanie jakiegoś materiału, czy też sama sprzedaż, co bardzo rzadko się zdarza i myślę, że odradzam po prostu takie podejście. Kolejnym etapem jest również jego weryfikacja tej skuteczności. Ważne jest, żeby podczas tej weryfikacji zrobić sobie kilka scenariuszy, w których możemy tak naprawdę zweryfikować hipotezę, którą postawiliśmy na początku. Czy lepiej działa scenariusz pierwszy, czy klient odpowiada na scenariusz lepiej drugi, na przykład w przypadku pozycji, propozycji wartości. Kolejnym etapem jest optymalizacja tego procesu, czyli jeżeli udaje się go powtórzyć i zwielokrotnić, To w tym momencie możemy zacząć skalować i myśleć o narzędziach, które automatyzują. Osobiście radzę Wam przetestować komunikaty i propozycje wartości do potencjalnych klientów, kiedy byście na przykład pisali, wysyłając z własnej skrzynki odbiorczej. Dzięki temu dowiecie się, czy po prostu ten klient, czy ten potencjalny odbiorca faktycznie zainteresuje się takim komunikatem i nie będzie miał poczucia, że tak naprawdę jest spamowany przez jakiś automat. A skoro automat, to porozmawiamy sobie o narzędziach. Pytacie, ok, jak mogę zautomatyzować ten proces? Czy mogę w ogóle go automatyzować? Otóż na rynku istnieje wiele narzędzi, które automatyzują pracę. Szczególnie w tych częściach związanych z poszukiwaniem kontaktów biznesowych, tudzież w komunikacji, tudzież w tworzeniu, w tworzeniu komunikatu. W przypadku poszukiwania kontaktów ja rekomenduję wykorzystać różnego rodzaju wtyczki. Taką wtyczką od DMSales jest właśnie asystent LinkedIn, który automatyzuje pozyskanie kontaktów ze strony internetowej, z LinkedIna, czy też z, z, z innych źródeł, lub też chociażby narzędziem jest identyfikacja klienta, który chodzi po y, Państwa stronie. E, kolejnym fajnym y, narzędziem jest właśnie jedna skrzynka pocztowa, w której wszystkie komunikaty, odpowiedzi będą się kumulować. Dzięki tej skrzynce ona stanie się rozpoznawalna. Warto zintegrować swoją własną skrzynkę mailową z systemem do wysyłek automatycznych, dlatego że zawsze damy możliwość odpowiedzi potencjalnemu klientowi na zadanego maila i dalej można prowadzić komunikację. Ważnym elementem i kolejnym fajnym narzędziem jest budowanie sekwencji. Narzędzia typu DMSales są wyposażone w automatyzację komunikatów w odpowiedzi na określone zdarzenia. To znaczy, jeżeli klient nam odpowie albo nie odpowie, mogę przygotować serię follow-upów, które postawią nam informację, czy dadzą nam informację na temat tego, czy ten klient faktycznie jest zainteresowany, czy też nie. Tudzież, jeżeli nie, no to mogę wtedy wykorzystać informację do definicji mojego segmentu, mojej persony, mojego odbiorcy, który to może powiedzieć, że to nie jest ten odbiorca, o którego nam chodziło, bo on na przykład nie reaguje na propozycję wartości. I ostatnim zespołem narzędzi jest narzędzia dotyczące budowy tak naprawdę komunikatu. To są narzędzia, które pozwalają tak naprawdę przygotować treść, która ma za zadanie właśnie tego klienta pobudzić do zaangażowania, pozyskać jego uważność. I świetnym narzędziem są, jest, jest Be Free Editor, który jest wyposażony właśnie D M Sales, który pozwala zweryfikować również, czy jakie jest prawdopodobieństwo dotarcia do tego konkretnego klienta, jaki jest optymalny moment dotarcia, jak również na które słowa kluczowe jest dany klient czy dany odbiorca po prostu wrażliwy. Myślę, że to tyle w skrótowej formie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na trzy nurtujące Was pytania, a rozszerzenie tych wypowiedzi zapraszam jak zwykle na bloga. Tam znajdziecie pełno informacji na temat prospectingu. Pozdrawiam!